Dobry, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj z filmem pod tytułem Co przyszłość Tobie rysuje, czyli jakie zmiany zmierzają do Ciebie w najbliższym czasie. Chciałabym, żeby to czytanie było przeznaczone na najbliższe kilka miesięcy, maksymalnie do końca tego 2022 roku, ale zobaczymy, co karty pokażą. Macie do wyboru dzisiaj dwie talie. Talia numer 1 Witches Tarot i talia numer 2 Wizards Tarot. Celowo pokazałam Wam opakowania, bo bardzo często pytacie mnie w wiadomościach prywatnych, co to za talia, co to za karty. Jedyneczka i dwójeczka. Dobrze. Mam nadzieję, że wybraliście, więc odkładam dwójeczkę i przechodzimy sobie do jedyneczki. Może ja tak tutaj postawię, żebyście widzieli. Dla wszystkich osób, które wybrały jedyneczkę, <clears throat> co przyszłość Tobie rysuje? Jakie do Ciebie zmierzają, nadchodzą zmiany? O, przepiękna energia. Uleczenie czakry serca. Przepracowanie czegoś w sobie i odrodzenie się na nowo. Duże zmiany, bardzo duże zmiany. Z takiego rozgoryczenia życiem, poranienia, skrzywdzenia, zamknięcia się w sobie, wyswobadzasz się z tego. Wyswobadzasz się z tego, odcinasz. Ja myślę, że w tym najbliższym czasie, te najbliższe 3 miesiące tutaj się pokazują, w przeciągu tych 3 miesięcy będziesz odcinać toksyczne zażyłości, toksyczne relacje, toksyczne sytuacje, ale przede wszystkim toksyczne myśli. I to jest cudowne i to jest piękne. Karty mówią dużo wyjaśnień, dużo oczyszczenia przestrzeni wokół Ciebie, dużo oczyszczenia energii, dużo bardzo stawiania na siebie. Wyznaczasz sobie konkretny cel i dążysz do tego. Być może niektórzy z Was będą zmierzali do zmiany miejsca zamieszkania, do zmiany w ogóle państwa, kraju, karty pokazują, ale to jest karta wyznaczania celu, to jest karta spełniania marzeń, to jest karta odwracania się od tego, co jest trudne, co mnie spowalnia, co mnie zatrzymuje, co powoduje we mnie ból i cierpienie. Blokady, widzisz? Do tej pory jesteś osobą zablokowaną, zamkniętą w sobie, osobą, która skrywa te emocje, która skrywa te uczucia, którą być może otoczenie kojarzy i zna z tej strony, z tej takiej jesiennej strony, tak? I to się kończy u Ciebie, te blokady emocjonalne, te rozpamiętywanie przeszłości, te skupianie się na jakichś brakach. To jest piękne, to jest przebudzenie w Tobie. Obierasz właściwy kierunek w swoim życiu. Wiesz już, czego chcesz. Stajesz się osobą bardzo mocno decyzyjną. Bardzo mocno. Ojejku, wchodzisz w energię z dużych zmian, dużej transformacji. Pokonujesz wszelkie przeszkody i otwierasz się na nowe. Nowe doznania, nowe przygody życia, nowe znajomości, podróże, przemieszczanie się też może być ważne dla co niektórych z Was. Nowe, nowe. Karty pokazują ten nów księżyca, który teraz obecnie nam towarzyszy w znaku raka. Jest bardzo ważny, bo zobaczcie, i na tej karcie macie nów księżyca, i na tej karcie macie nów księżyca, więc w tym nowiu, o, i tutaj kolejna karta nów księżyca, więc w tym nowiu dobrze by było, żebyście dokonali tych zmian. Zobacz, to jest pozycja, na której Ty jesteś, Ty się znajdujesz. To jest ósemka kielichów. I ta karta mówi o tym, dosyć tłamszenia w sobie emocji, dosyć zamykania się w sobie, dosyć przeżywania czegoś, co mnie bardzo boli. Odwracasz się od tego, Ty już tego nie chcesz. Ty już odcinasz się od tych trudnych myśli, Ty już odcinasz się być może od tej trudnej relacji. Jest to czytanie ogólne, więc ta relacja może być relacja partnerska, relacja w rodzinie, relacja w pracy, relacja sąsiedzka, relacja międzyludzka, szeroko pojęta, ale uwolnienie jest w Tobie. Walczysz dosłownie, walczysz o siebie i o swoje lepsze jutro, o swoje lepsze ja. Stajesz się osobą decyzyjną. Dużo pomysłów Ci będzie do głowy w najbliższym czasie przychodzić. Te najbliższe 2-3 miesiące bardzo ważne będą. Być może będziesz zastanawiać się, czy sprzedać mieszkanie, sprzedać dom i wynieść się, przenieść się zupełnie w nowy teren. Być może będziesz zastanawiać się nad tym, że jednak zmienię pracę, zmienię otoczenie, a to będzie wiązać się z ogromnymi, dużymi zmianami w moim życiu. Ale moja droga jedyneczko, co do Ciebie tak naprawdę przychodzi? Uwolnienie. Jesteś przybita przez emocje. Dużo na siebie bierzesz, żyjesz w lękach i w obawach, żyjesz w ogromnym strachu, w poczuciu jakiejś winy, krzywdy, żalu, w takich nieprzepracowanych schematach i jako niespodzianka przychodzi do Ciebie uwolnienie się z tych toksycznych, trudnych i ciężkich, bardzo mocno ciężkich energii. Przejmujesz inicjatywę w swoim życiu, ta karta mówi. Bierzesz sprawy w swoje ręce, działasz, działasz, wyznaczasz sobie kierunek, cel, marzenie i idziesz w tym kierunku, dążysz w tym kierunku. Bardzo duże zmiany karty pokazują, duże uwolnienie, duże przepracowanie czegoś, darowanie komuś win, sobie, Przede wszystkim tutaj skupiasz się na sobie. Nie chcesz już być w tym poczuciu jakiegoś wewnętrznego żalu, że z czymś ci nie wyszło. Nie chcesz już tłamsić w sobie tych ciężkich emocji. Tutaj pokazują mi się dla wielu z Was jakieś stany takie poddepresyjne, powiedziałabym, trudniejsze emocje. Tutaj pokazują mi się takie lęki wytworzone wewnątrz. Tutaj pokazują mi się problemy ze snem. Tutaj pokazują mi się problemy w kontakcie międzyludzkim, toksyczne sytuacje, brak swobodnego wypowiadania słowa, brak swobodnego wyrażania emocji, bo jesteś osobą wysoce wrażliwą i masz wrażenie, że swoim zachowaniem, jakimś słowem możesz kogoś zranić. Nieprawda. Koniec, zrywasz z tym. Tak naprawdę do tej pory to inni Ciebie ranią i z tym już jest koniec. Ja widzę Ciebie jako kogoś, kto zawiera przymierze z przeszłością i osiąga stabilizację w swoim życiu. I to jest piękne i to jest cudowne. I rada dla Ciebie. Proszę bardzo, masz uzbroić się w tą zbroję, która da Ci poczucie odwagi, która da Ci poczucie siły, która da Ci poczucie zadowolenia z siebie. Masz stać się kreatorem, masz stać się magiem w swoim życiu, masz stać się kimś, kto zaczyna decydować za siebie, kimś, kto skupia się na sobie, na realizowaniu swoich planów, marzeń i zamierzeń. I przede wszystkim masz otwierać się na nowe początki. I przesłanie od anioła. Archanioł Michał. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. Archanioł Michał doda Ci sił w rozwiązywaniu problemów. Poproś go więc, by przeciął swoim mieczem wszelkie emocjonalne więzi łączące Cię z innymi ludźmi, nierozwiązywalnymi sytuacjami lub też ze wspomnieniami. Zobaczcie, jak to pięknie się łączy z tym przekazem, co powiedziałam wcześniej. Następnie poproś go, by napełnił Cię miłością i siłą. Archanioł Michał osłoni Cię przed destruktywnym wpływem myśli, emocji i działania innych osób. Archanioł ten działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Poproś go o pomoc, wyobrażając sobie, że jesteś ubrany w ciemnoniebieski, szczelnie otulający Cię płaszcz. Dzięki temu Archanioł weźmie Cię w obronę. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniony jego blaskiem będziesz się czuć pewniej, uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. Afirmacja: jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał i z tym Ciebie zostawiam. Pozdrawiam serdecznie. I dwójeczki postawimy sobie tutaj, żebyście widzieli i patrzymy sobie dla osób, które wybrały talię numer 2. Co przyszłość Ci rysuje, tak? Jakie zmiany?
Jakie zmiany? Co rysuje Ci przyszłość? Jakie zmiany dla dwójeczek? Ojejku, jejku, jejku. Bardzo duże zmiany. Karta koło fortuny. Bardzo duże zmiany. Zmiany z przeznaczenia, zmiany od losu. Duże zmiany. Zaraz dopytamy sobie. Tak, stajesz się w końcu osobą, która zaczyna dokonywać tych zmian. Przede wszystkim będą to zmiany na początku, będą to zmiany na płaszczyźnie emocjonalnej. Będą to zmiany w Tobie, one się będą w Tobie zadziewać. Będą to zmiany, które będą kształtować Twój temperament i charakter. Być może do tej pory byłaś osobą, bądź jeszcze jesteś osobą, która reaguje bardzo szybko, w różny sposób na różne sytuacje i wydarzenia. Być może duży chaos jest w Tobie, dużo emocji, takich nieprzepracowanych, wewnętrznych, dużo krzyku, dużo bólu, dużo pytań. To karty pokazują, że na początku przychodzą do Ciebie zmiany na zasadzie większej dojrzałości emocjonalnej. Jesteś osobą przepiękną, cudowną, bardzo dojrzałą, bardzo mądrą, bardzo wrażliwą, ale być może doświadczoną przez życie w dość trudny sposób i dlatego tutaj ten chaos jest w Twoich emocjach i te zmiany będą u Ciebie na początku zadziewać się w emocjonalności. Staniesz się osobą zbalansowaną, wyciszoną, spokojną. Pięknie tutaj się pokazuje. Dużo bardzo do Ciebie wiadomości przychodzi. Dla wielu z Was nowe znajomości, nowe romanse, nowe uczucia jak najbardziej mi się tutaj pokazują. Dzieci też będą ważne, młode osoby, będziesz się kimś inspirować, ktoś będzie Ciebie inspirował, ktoś będzie Ciebie nagabywał do tych zmian, ktoś będzie mówił wprowadź ruch, niech Twoje życie nie będzie rutyną, wyswobadzaj się z tej swojej niby bezpiecznej strefy komfortu, wyswobadzaj się z tego, rzucaj się na tą tak zwaną głęboką wodę z ogromnym apetytem na życie. Ktoś tutaj będzie Ciebie do tego motywował. Wszystkim osobom, które manipulują, które obiecują gruszki na wierzbie, które och, ach, ech, wzdychają z wielkim uczuciem, a tak naprawdę nic nie robią, które obiecują nie wiadomo co, mówimy nie, mówimy dziękuję. To mnie już nie dotyczy. To jest dla tych osób, które tutaj miały taki problem. Karty pokazują jeszcze momentami przez ten najbliższy czas, jeszcze momentami w Twojej głowie będzie rozpamiętywanie przeszłości, ale to jest potrzebne po to, żeby zacząć robić porządek w tej głowie. Zobacz, jak ta karta pięknie przedstawia tą trójkę mieczy. Tu jest jeden wielki chaos, jeden wielki bałagan, wiatr, burza, wszystko rozwala.
I czas najwyższy wprowadzić w swój stan umysłu spokój. I Ty to w karcie umiarkowania wprowadzisz. Jeżeli wprowadzisz ten spokój, większą dojrzałość, większe wyciszenie, to zaczniesz w tej trójce mieczy robić ten porządek. Zaczniesz tutaj panować nad tym chaosem. I tak mi się tutaj pokazuje. I zobacz, stajesz się zwycięzcą. Przychodzi do Ciebie zawarcie przymierza z przeszłością, przychodzi do Ciebie przepracowanie tej przeszłości, tego bólu, który jeszcze jest w Tobie zakotwiczony. Przychodzą do Ciebie nowe szanse, nowe możliwości, nowe znajomości, duże zmiany, bardzo duże zmiany, dużo radości i dużo działania ja w Tobie widzę. No przecudowne jest to czytanie, no przepiękne jest to czytanie. Widzisz? Jeśli jesteś w trudnej sytuacji, jeśli jesteś w toksycznym miejscu, w toksycznej znajomości, w toksycznej relacji, jeśli jesteś w toksycznej pracy, to ta wieża zwiastuje Ci, że bez względu na to, jak będziesz mocno się tego miejsca trzymać, w najbliższym czasie, do końca tego roku, karty pokazują los, sytuacja, wszechświat, to, co Ciebie wspiera, to, co Ciebie chroni, podejmie za Ciebie decyzję i Ty będziesz zmuszona, będziesz zmuszony odejść z tego miejsca, które Ci nie służy. Jeśli do tej pory tego jeszcze nie wiesz, albo wiesz, ale w jakiś sposób kurczowo trzymasz się tego czegoś, tego kogoś, kto naprawdę nie jest dla Ciebie dobrym wyborem, dobrym miejscem, to ta karta mówi, że już nikt ani nic nie pozwoli, żebyś Ty siedziała w tym trudnym, toksycznym miejscu. I ta karta mówi o tym, że los, sytuacja, wszechświat zadecyduje za Ciebie i coś musi w Twoim życiu się rozpaść. To będzie bolesne, to będzie trudne, być może już jesteś na tym etapie, być może jest to rozwód, utrata relacji, utrata domu, utrata pracy, ale to jest Ci potrzebne, bo przychodzi do Ciebie oczyszczenie, przychodzi do Ciebie duża zmiana, bardzo duża zmiana. Ty masz możliwości, Ty możesz wszystko. To wszystko jest na wyciągnięciu Twojej dłoni. Na jakiej zasadzie? Na takiej zasadzie, że w tej karcie powinieneś afirmować, wizualizować sobie, wyobrażać, kreować, tworzyć w swojej głowie. Karty mówią, to wszystko jest na wyciągnięcie Twojej dłoni. Te wszystkie marzenia, plany, one się mogą ziścić, zrealizować. To wszystko zależy od Ciebie. Jakie do Ciebie idą zmiany? Sprawiedliwość. Przyjdzie sprawiedliwość do Twojego życia. Jeśli do tej pory czujesz się osobą źle potraktowaną w życiu, niesprawiedliwie potraktowaną, czy to dotyczy się relacji, związku, jesteś w separacji, na etapie rozwodu, czy to dotyczy jakiegoś majątku, jakichś spraw administracyjnych, urzędowych, szeroko rozumiany oczywiście ten temat, tak? Wszelkiego rodzaju tutaj sądownictwo i tak dalej. Przychodzi ta sprawiedliwość. Sprawiedliwość zostanie Ci oddana. Karty pokazują.
No, dokładnie. Więcej cierpliwości będzie w Tobie, jako niespodzianka, jako nagroda przychodzi do Ciebie siódemka denarów. Ona mówi o tym, zapanujesz nad tym chaosem wewnętrznym, dużo cierpliwości, dużo spokoju, dużo harmonii będzie w Tobie. Karty pokazują, jest to dłuższy proces, ale zobacz, osiągniesz sukces, osiągniesz radość, osiągniesz to spełnienie. Ono się w Twoim życiu spełni, być może troszeczkę przeciągnie się jeszcze na przyszły rok. Być może to nie wydarzy się wszystko do końca tego roku, tak ten rozkład pokazuje, ale będą przy Tobie pomocne osoby, będą przy Tobie osoby, osoba, ktoś, kto będzie Ciebie we wszystkim wspierał. Czerp korzyści z tej obfitości tego kogoś, z tych pomysłów, z tego, ten ktoś będzie Ciebie chciał zarażać apetytem na życie. Piękne tutaj zmiany są w Tobie, cudowne zmiany są. Z osoby, która jest bardzo zmęczona życiem, która jest poturbowana przez życie, która jest przybita życiem, która ma ciągle wbijane te szpile, która jest ciągle raniona, którą każdy ciągle wykorzystywał dla swoich potrzeb. Przeradzasz się w kogoś pięknego, cudownego, spokojnego i spełnionego. Ja to widzę, tylko pamiętaj, tutaj cud nie wydarzy się, ty musisz tą energię troszeczkę zapoczątkować, ty musisz zacząć wprowadzać te zmiany, ty musisz zacząć wyswobadzać się z tej swojej niby bezpiecznej strefy komfortu. Praktykuj wdzięczność na co dzień. Tu jest taki ważny przekaz dla Ciebie. Bądź wdzięczna za to, co masz. Bądź wdzięczna za to również, czego doświadczyłaś w życiu, bo to było Ci potrzebne do czegoś. Duże spełnienie, duże zmiany, przepiękny przekaz. Naprawdę przyszłość rysuje Ci piękne zmiany. Wyciągniemy sobie jeszcze radę. O, bądź optymistką, bądź osobą, która cieszy się z najmniejszej drobnostki. Przebywaj jak najwięcej na świeżym powietrzu, jak najwięcej w parku, gdzie jest zieleń, gdzie jest trawa, być może masz swój ogródek w swoim ogrodzie. Jak najwięcej korzystaj, czerp tej radości z tego świeżego powietrza, z tych promieni słoneczka, otaczaj się pięknem, otaczaj się pozytywną energią. I przekaz dla Ciebie od anioła. Synchroniczność. W naszym niezwykłym wszechświecie nie istnieje coś takiego jak przypadek. Zbiegi okoliczności i tak zwane przypadki są starannie planowane przez pomagające Ci anioły, byś mógł rozpoznać w nich działanie ducha. Ciesz się, gdy je dostrzeżesz. To wiadomość przekazywana przez anioły, by upewnić Cię, że jesteś na właściwej drodze. Zacznij oczekiwać i wypatrywać zdarzeń synchronicznych. Uświadom sobie, że za każdym z nich kryje się jakiś boski zamysł, więc rozważ, jaką naukę bądź wiadomość ze sobą niosą.
Wydarzenia synchroniczne mają Ci także przypomnieć, że wszystko wydarza się we właściwym, ustalonym przez Boga czasie. Afirmacja dla Ciebie: wszystko zdarza się we właściwym czasie. Dokładnie. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.